Rhody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Moi drodzy, i ta tiktokerka oraz y, tu, y, streamerka na Twitchu. Czas omówić sobie, widzowie, historię K4rolax, streamerki, którą możecie kojarzyć z ostatnich moich materiałów. Kim jednak K4rolax jest, dziś sobie opowiemy. Moi drodzy, jeśli chodzi o K4rolax, to możecie ją kojarzyć właśnie z mojego streama, ale nie tylko. Karolina prowadzi y, streamy, które y, sama też bardzo lubi, między innymi Counter-Strike'a i wiele, wiele innych gierek. Jest bardzo otwarta na propozycje różnych gier. Golf with Your Friends czy inne gry też jak najbardziej wchodzą w te realia. Rozmawiając z samą Karoliną, poprosiłem ją o ocenę miniaturek oraz zaprosiłem ją do ewentualnego wywiadu, aby mogła ona rozszerzyć to, co dzisiaj sobie opowiemy o jej działalności internetowej. Dlatego, że omówienie K4rolax, tak jak każdego innego streamera, jak na przykład Mia May była opowiadana, pa, p, ta ym, ym, Poinkotsu Koko, czy też Śnieżka, to opowiedzenie o streamerce nie jest wcale takie proste, na jakie wygląda. Dlaczego? Dlatego, że streamerzy, w przeciwieństwie do youtuberów, mają moment, w którym to y, ich filmy zależą od te, ich częstotliwość ich filmów zależy od tego, jak wiele z nich zdecydują się zatrzymać. A też przez to, że Twitch wprowadził debilną zasadę limitu tych skrótów oraz tych wszystkich rzeczy, to niestety wielu streamerów potraciło swoje materiały, byleby zaoszczędzić trochę miejsca. Ja jestem raczej streamerem, który nie trzyma tego. Ale czy Karolina by trzymała, kto wie. Ale to, co możemy powiedzieć o Karolinie, to jest to, co usłyszycie za chwilę. Pamiętajcie jednak, że jest to moja subiektywna opinia, co muszę powtarzać chyba co każdy odcinek z tej serii, bo wiele osób mówi, że ale czemu ty nie mówisz o tym, że ona zrobiła to, ona zrobiła tamto. Widzowie, ja mówię to, co jest, co ja dostrzegam. To nie jest y, recenzja jej działalności, to jest moja opinia o tej osobie, o K4rolax. Jasne? Świetnie. No to ruszajmy.
No i tak widzowie, zacznijmy od początku. K4rolax to osoba, która działa na internecie od pewnego już czasu. I problem leży w tym, że jest ona streamerką. I tak jak mówiłem, jej częstotliwość nagrań, jeżeli nie streamuje przez dłuższy czas, wygląda właśnie tak. Ale moi drodzy, może to co możemy wywnioskować po K4rolax to fakt, że jest ona streamerką, która głównie siedzi w Phasmophobii, Counter-Strike'u, Among Usie, Dead by Daylight i The Sims. E, można też ją zaprosić do wielu innych gierek. Jest to spowodowane tym, że Karolina e, napisała wprost w informacjach, kim jest. Cześć, tu Karola, miło Cię widzieć, streamuję głównie C S i D B D. Chętnie zagram z Wami i w Wasze propozycje. Tutaj jest to stwierdzenie, że Karolina streamuje to, gdzie ma ludzi, nie? Nie tylko to, co ona lubi, ale też to, gdzie ma ludzi do gry. Yy, czyli tak naprawdę możecie z nią zagrać w cokolwiek, nie? Musi jej się to tylko spodobać. Yy, no i tutaj w linkach możemy dostrzec link do Discorda, link do TikToka, do którego zaraz niedługo sobie przejdziemy, link do Steama oraz link do donate'ów. Yy, regulamin, yy, tak jak w przypadku każdego yy, kanału, jest yy, tutaj stwierdzeniem, które jest święte. Fajnie, że jesteś, tworzymy miłą atmosferę, więc pamiętaj o przestrzeganiu zasad. Szanujemy siebie nawzajem, nie wyzywaj innych, nie spamuj, nie troluj, kulturka musi być. To są cztery święte punkty Karoliny. Yy, I moi drodzy, cze-, yy, często gęsto można się pośmiać, czy on to na pewno się ze sobą pokrywa. Za, dlaczego Resilu? Zaraz wam powiem. Jak widzicie, mija już jakiś czas nagrania, a my nadal nie przeszliśmy do samej nagrywki. Dlatego, że opisanie Karoliny nie jest takie proste, na jakie wygląda. Ale dlaczego powiedziałem, że jakby trzeba powiedzieć, że Karolina może nie przestrzegać siebie samej? Głównie jest to spowodowane, widzowie, tym, że Karolina sama jest osobą, która bardzo dużo klnie. A to oznacza, że dla niej, jak i dla mnie, tworzenie miłej atmosfery nie wyklucza przeklinania. Jak rozumiecie. To nie jest tak, że wy, jeżeli tworzycie miłą atmosferę, to wy nie możecie przeklinać. Wy nie możecie się wyzywać, typu, że ty gnoju, ty chuju, wiecie, jak, jakby coś takiego. Że po prostu wy, jeżeli się wyzywacie, to wyzywajcie się z humorem, nie w taki sposób, żeby atakować wszystkich. Sam byłem świadkiem, gdzie gościu atakował na czacie Karoliny wszystkich dookoła siebie i robił, nie wiem czy trolling, czy co, ale w każdym razie robił bardzo głupie rzeczy i Karolina finalnie dała mu bana. Ale coś czuję, że gdyby tego nie zrobił, to Karolina by mu bana nie wlepiła. I wiedzcie, że Karolina wcale nie chce dawać wam banów, dlatego że Karolina jest osobą bardzo empatyczną, bardzo miłą. Taką, która chce tworzyć miłą atmosferę i być tak jak taka wasza sisterka, która będzie z wami y, siedziała na dobre i na złe, nie? U której możecie y, rozładować emocje, miło spędzić czas i tak dalej, i zagrać z nią nawet. Y, ale y, właśnie to jest persona, u której można znaleźć bardzo wiele takich miłych y, tych. Niemniej jednak y, nie jest ona osobą, którą polecam każdemu. Resil, jak to pierwszy raz mówisz o negatywach? Zauważyłem, że wiele osób mi zarzuca, że ja nie mówię o, że ja mówię tylko o pozytywach, że każdego wychwalam pod niebiosa, a tych, których bym hejtował, to bym w ogóle nie wspominał o nich. Dobrze, zatem dziś pierwszy raz w historii tej serii omówimy sobie tak pozytywną stronę Karoliny, jak i to, dlaczego nie jest ona streamerką dla każdego. I zaraz wam to wyjaśnię. Niemniej teraz przejdziemy sobie na analizę kanału Karoliny i zobaczymy, jak prowadzi ona swoje streamki. Wielu streamerów używa komend i jak widzicie, lista komend u Karoliny jest dość spora. Zanim przejdziemy do tego, możecie tutaj też znaleźć taką ikonkę donate. Jeśli ktoś chce wesprzeć ją donatami, to nie ma problemu. Jak widzicie, jest tutaj też lista tego, jakie, jakie ona używa sprzęty. Typu jakie ma chłodzenie, kamerkę, mikrofon i inne tego typu rzeczy, nie? Więc Karolina generalnie widać, że opisała całe swoje stanowisko, nie? Hmm, oczywiście jest wiele, wiele, wiele różnych osób, które <clears throat> można by powiedzieć, że tworzą ten kanał razem z Karoliną. I oczywiście możecie powiedzieć, że Karolina zachwala tych, których którymi zaczęła, ale tak też nie jest. Dobrze. Dalsza część na Twitchu to jest harmonogram Twitcha. E, oczywiście możecie powiedzieć, że jak to, tu jest pusto. No tak, tylko że jak widzicie, Karolina nie tworzy normalnie swoich odcinków, nie? Jakby jej działania są w przeciwieństwie do mojego kanału, w którym możecie zobaczyć masę tych różnych odcinków i tak dalej. Karolina raczej tworzy swoje filmy na spontanie.
To, co zostaje na stałe, to są różnego rodzaju klipki, które Karolina tworzy razem z wami.
Zostaw go!
No, jak widzicie, u Karoliny można znaleźć ciekawy humor i to nie wiąże się tylko z tym, jak ona gra w, właśnie w Dead by Daylight. Jak widać, tutaj streamów jest naprawdę niewiele. Żeby określić Karolinę w pełni, to możemy zobaczyć ją w różnych akcjach, w których gra ona w różny sposób. Przede wszystkim,
Dobrze wam poszło. Zajebiście.
przede wszystkim Karolina należy do osób bardzo, bardzo wyluzowanych. Nie należy ona do osób, które rzucają słowa na wiatr i tak dalej i tak dalej. Yy, może ona spędzić długie godziny w różnych grach, na przykład właśnie niczym C S dwa i tak dalej. Yy, ale yy, przechodzi ona po pewnym czasie z gry na grę yy, i spędza ona kolejny czas w grach różnego typu. Yy, Okej, w tym momencie oglądacie niczym cztery godziny, jak Karolina działa sobie w Counter-Strike'u, ale przypomnę wam, że Counter-Strike to jest tylko jedna z kilku rzeczy, którą możecie znaleźć na kanale Karoliny. I tak naprawdę następną rzeczą, wymijając samą gierkę, jest Dead by Daylight, gdzie jak widzicie Karolina miała okazję ze mną już grać, przez co yy, też tutaj najlepsze było to, że yy, ten. Także tutaj możemy, także mogliśmy zobaczyć Karo-, u Karoliny dosyć zabawne podejście do i przede wszystkim wyluzowane do danych gier. Co jest bardzo istotne, ulubioną Karoliny postacią w Dead by Daylight jest Sable. Co też sama powiedziała kiedyś, że Sable jest jej ulubioną postacią, więc Dlaczego tutaj na przykład w kategoriach ma napisane Phasmofobia, skoro jest ona na D B D? No, można by rzec, że Phasmofobia była ostatnim, co zrobiła ta, co zrobiła Karolina. Ja tutaj można powiedzieć, że występuję tutaj razem z Karoliną w trakcie gierek w D B D. Jak widzicie, poszło nam jako tako, ale no, Karolina należy do osób, które nie denerwują się przegraną, która dobrze się bawi podczas wszystkich meczy, które przyjdzie jej zagrać. Nie tylko tych wygranych, ale też tych przegranych, więc nie jest ona zrage quitowana na dane gry. Ma ona swój humor, i który stosuje od lat i to się trzyma jej bardzo dobrze. A mając sto osiemdziesiąt pięć obserwujących, wbrew pozorom nie robi wcale małych wyników. Nie streamuje ona też często ze względu na pracę, bo wielu ze streamerów ma to do siebie, że połączenie pracy i y, ich działalności jako streamerskiej to y, powoduje, że często gęsto ci streamerzy mają dużo czasu. Ale większość z nas wykonuje normalną pracę i y, właśnie przy okazji sobie się dobrze bawi podczas streamów, nie? Y, I Karolina należy do takich osób. Jak więc Karolinie idzie łączenie jednego z drugim? Wbrew pozorom, te, z tego co zauważyłem, Karolina dosyć fajnie łączy tak pracę swoją, jako, jak i też działalność streamerską. Choć nie streamuje za często, to jednak miło się ogląda każdego jej streama, jakiego przyjdzie nam u niej oglądać. Jak to wygląda w praktyce? Także Karolina jest dosyć humorystyczną osobą, która jest bardzo miła podczas nagrywek i z którą bardzo miło spędzicie czas, nawet jeśli przyjdzie wam się mierzyć z killerem, który tuneluje, kampi i tak dalej. Więc to powoduje, że Karolina jest taką osobą, którą moglibyście zaprosić do siebie, zagrać z nią mecz i potem cieszyć się, że ona wpadła do was. Niemniej jednak, jeśli wam przeszkadza przeklinanie podczas streamów, to Karolina nie jest dla was dobrą osobą. Dlatego, że Karolina w przeciwieństwie do wielu streamerów nie gryzie się w język. A to niestety powoduje, że Karoliny mogą takie osoby zwyczajnie nie zaakceptować.
Ale myślę, że ci, co akceptują to, że są tacy streamerzy, którzy przeklinają, ale mimo wszystko uznają kulturę jakąś, to jednakowoż też są to osoby, które nie będą szukały dziury w całym i będą charakter Karoliny akceptowały. To powoduje, że możemy przejść do następnego etapu działalności Karoliny. A jaki jest następny jej, e, tego, jej etap? Otóż Karolina, widzowie, e, należy sobie wspomnieć, jaki kontakt ma Karolina właśnie ze swoją widownią. Wbrew pozorom ma ona kontakt bardzo, bardzo dobry. Taki, jakiego życzylibyście sobie po wzorowym streamerze, który nigdy nie ignoruje czatu i który zawsze się dobrze ze wszystkimi bawi. Ja sam miałem okazję zagrać z Karoliną, robiłem to dwukrotnie, jak nie trzykrotnie. I e, mam wielką nadzieję na, na to, że w końcu zgramy się w Among Usie albo w Phasmofobii. E, ja jestem zdania, że Karolina w prowadzeniu streama jest po prostu osobą świetną. Z, pie, miłą i czułą streamerką, którą, której uczucie do gry jest tak duże oraz której połączenie z widzami jest tak dobre, jakiego wymagalibyście od dobrego streamera. Co zabawne, w momencie gdy zginie, Karolina zmienia się ze streamerki w komentatorkę. Pewny, niczym komentatorka sportowa, która komentuje wasze poczynania w grze. I aż miło się tego słucha, powiem wam szczerze. I myślę, że tutaj w takim wypadku Karolina jest bardzo wyjątkową pod tym względem streamerką, która aż mi-, miło się patrzy na to, jak ona działa. Co zabawne, w jednym streamie potrafi ona ograć trzy gry jednocześnie i tu jest zabawne tyle, że w takim wypadku jest ona o tyle połączona ze swoją widownią, że ma bardzo, bardzo wiele różnych nagród dla widzów, w których robi ona określone rzeczy, typu rozciąganie się, typu różne inne rzeczy. Bar-, bardzo dużo można u niej zobaczyć różnego rodzaju aktywności, jeżeli o nią chodzi. Sam Alan, czyli gościu, który z nią często streamuje, jest również miłą personą, fajny ziomek. Bardzo często występuje razem z Karoliną właśnie i jak można zauważyć, sama Karolina Jako zagrajmerka jest, jak zawsze też sama wiele mówiła o tym, nie jest ona jakąś wielką O P streamerką, która będzie wam robiła typowe let's playe, jak należy w dane gry grać, co należy zrobić i tak dalej. Ona nie ma was uczyć, to ma być taka koleżanka, z którą miło spędzicie czas i która zawsze z wami miło sobie porozmawia, miło spędzi czas, a że często, gęsto jej streamy to siedmiogodzinne zabawy w różnego typu grach, to sprawia, że tego. Jak widzicie, zarówno ja, jak i moja siostra Koniara mieliśmy okazję z nią pograć. I powiem wam szczerze, że ja dobrze się bawiłem podczas streama z tą, z Karoliną, na tyle dobrze, że nawet sam się w tym momencie odpaliłem i mieliście okazję Karolinę spotkać u mnie na kanale. Czy to dobrze, czy źle, to już pozostawiam do oceny wam, ale myślę, że raczej nikt nie żałował obecności Karoliny. W tym czasie dołączył do nas również Alan, który jak zwykle przebywał z nami w bardzo aktywny sposób. Ale o dziwo możemy powiedzieć, że Resil, no to to jest koniec, skoro mówiłeś działalność Karoliny na Twitchu jako miłą i fajną streamerkę. No tak, streamerką jest super. Ale widzowie, to jeszcze nie koniec naszej eskapady w sprawie Karoliny. Gdyby tak było, to nie przeszlibyśmy teraz na TikToka. No właśnie, TikTok. TikTok to jest miejsce, w którym ja czuję się zawsze najmniej komfortowo. Ale powiem wam szczerze, że TikToki Karoliny, tak jak moje TikToki, to nie są e, takie jakby rzeczy. To są na przykład zapisane klipy, albo też kilka różnych sytuacji, które są wyjątkowe na swój sposób i pokazują niezłe umiejętności, niezłe rzeczy, które się Karolinie przytrafiły. Jak widzicie, jest, są to też rzeczy, które Karolina robiła już wcześniej, zanim się nasze drogi skrzyżowały. Co możemy powiedzieć na ten temat? O, tutaj na przykład jak podniosła Alana, po czym zombiak trzepnął Alana i, i Nara i tego, a zaraz za bokiem stał Nemezis. Więc jak widzicie, yy, Karolina prowadzi takiego TikToka, gdzie wyświetlenia idą w setkach, jak nie w tysiącach.
Co to dla nas może więc, widzowie, oznaczać? Tak naprawdę to oznaczać może dla nas dwie rzeczy. Po pierwsze, że Karolina może robić TikToka podobnego do mojego, gdzie są jakieś zabawne rzeczy wmontowane. Skróty, które były tworzone dawno temu, zostały przeniesione z Twitcha na TikToka. I tam zostały zachowane na stałe. Po drugie, jeśli chodzi o Karolinę jako streamerkę, możemy podsumowanie zdać takie, że Karolina jest osobą, którą miło się ogląda, fajnie się u niej spędza czas, ale trzeba mieć odpowiedni dystans do siebie oraz do innych, bo y, widownia Karoliny, jak i sama Karolina, jest osobą bardzo specyficzną i należy mieć to na uwadze, jeśli chcecie u niej siedzieć na kanale, bo ona sama, jak kiedyś można byłoby powiedzieć, pokazała, jest osobą ze sporym do siebie dystansem i z czarnym humorem, którego akceptuje i którego sama czasami wyznaje. Więc czy Karolina jest osobą, którą powinien oglądać każdy? Nie. Nie każdy, ale ci, co lubią czarny humor oraz y, lubią się pośmiać y, z różnych gierek oraz sami by chcieli spróbować, to zachęcam do wejścia na kanał Karoliny i sprawdzenie, czy może Karolina was przekona. W mojej opinii jest osobą o ogromnym potencjale i bardzo fajnie się ją ogląda. I mam nadzieję, Karolino, jeśli to oglądasz, a na pewno to oglądasz, bo ci powiadomiłem o tym filmie, to yy, że nie pogniewałaś się oraz że niczego nie pominąłem. Jeśli tak, jeżeli coś pominąłem, to wyjaśnimy wszystko na wywiadzie, który by się ewentualnie odbył. Sam zapraszam Cię na wywiad, a Was, widzowie, zapraszam do komentowania tego filmu oraz do napisania w komentarzu, kogo jeszcze byście chcieli zobaczyć w tej serii. Mam już kilka osób na uwadze, ale tak z tych streamerów to jak zawsze wybrałem jedną osobę, którą sobie omówiłem i tą osobą była właśnie Karolina. W mojej opinii jest to osoba bardzo pozytywna, o bardzo fajnym poczuciu humoru, którą warto jest zafollowować i dobrze się z nią bawić. Z mojej strony jest to wszystko. I oczywiście pora na reklamy. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, followa na Instagramie, Twitchu. Trzymajcie się, hej hej, papatki.